Znajdujemy się przy Porte de Versailles na najważniejszym wydarzeniu na rynku turystycznym we Francji, na targach Top Resa. To są targi dedykowane branży, specjalistom, e, którzy organizują podróże na stoisku polskim, La Pologne. To są targi, których celem jest odbudowanie polskiego rynku. Na skutek pandemii oraz wojny w Ukrainie polska branża turystyczna poniosła ogromne straty. Dlatego naszym celem jest odbudowanie tego rynku i koncentrujemy się głównie na tym, żeby wszyscy profesjonaliści organizujący wyjazdy do Polski z terenu Francji e, mieli nasze wsparcie. Więc to wsparcie polega też na tym, że udostępniamy im możliwość tutaj kontaktów z partnerami francuskimi, ale także z partnerami z innych krajów, jeśli to jest możliwe. Przyjechało ośmiu e, wystawców, w tym Polskie Linie Lotnicze LOT, e, aby zaprezentować ofertę na rynek polski. Sytuacja jest bardzo trudna, dlatego że od momentu wybuchu wojny, czyli dwudziestego czwartego lutego, tak naprawdę zamarł ruch turystyczny do Polski zorganizowany. Chodzi o grupy, chodzi o e, kongresy, chodzi o wszelkie podróże, które mają charakter grupowy. Jak bardzo dobrze pamiętamy, w tym samym mniej więcej czasie we Francji zostały zniesione restrykcje popandemiczne, które były bardzo, ale to bardzo e, trudne w tym e, kraju, m, uniemożliwiające praktycznie swobodne podróżowanie i przemieszczanie się Francuzów do, e, do, do Polski, także do Polski, ale także do innych krajów. Zniesienie restrykcji, całkowite zniesienie restrykcji we Francji zbiegło się z wojną w Ukrainie, co spowodowało, no nie ukrywajmy, ogromny kryzys. Do tego dochodzi kryzys ekonomiczny, dochodzi kryzys energetyczny, który sprawia, że jeśli nie będzie pomocy z naszej strony, z pomocy Polskiej Organizacji Turystycznej wspierającej branżę, no to możemy mówić naprawdę o kryzysie, który będzie trwał wiele, wiele lat. Stąd nasza tu obecność i stąd ta pomoc, którą chcemy dać naszym partnerom w Polsce, by turyści francuscy czuli się po pierwsze bezpiecznie. Polska jest krajem, który wciąż zadziwia. Polska jest krajem gościnnym, co udowodniliśmy, przyjmując cztery miliony uchodźców ukraińskich, a jednocześnie Polska jest krajem wciąż atrakcyjnym turystycznie dla, e, dla Francuzów. Pamiętajmy o tym, że Francuzi oprócz klasycznego urlopu posiadają coś, co się nazywa R T T. Niezwykła rzecz, której nie ma nigdzie w Europie, a mianowicie redukcja czasu pracy. Redukcja czasu pracy dla przeciętnego Francuza wynosi od siedemnastu do dwudziestu jeden dni wolnych, których nie można łączyć z urlopem, ale można za to połączyć świetnie z weekendem. Co to oznacza? Że polskie miasta stoją otworem dla, dla Francuzów, ponieważ wystarczy wykroić ze swojego budżetu wolnych dni cztery na przykład, czy pięć dni i pojechać do Warszawy, Krakowa, Gdańska czy do innych miast. W przyszłym roku otwiera Polskie Linie Lotnicze LOT, otwierają nowy kierunek, jakim jest Radom i południowe Mazowsze, po to, by eksplorować, odkrywać Mazowsze. Sądzę też, że z pewnością, oczywiście nie jest to moja wiedza, ale przypuszczam, że w ciągu najbliższych lat otworzą się też nowe kierunki z Lyonu, z Tuluzy do Krakowa, do Warszawy, a także do innych miast w Polsce.
Przyjechałem tu z Krakowa, aby spotkać się z klientami naszymi, aby nawiązać też e, nowe kontakty, nowe relacje z potencjalnymi klientami, aby mm, przekazać naszym klientom, że e, sytuacja, wojna na Ukrainie nie ma żadnego wpływu e, negatywnego na e, polu turystycznym e, w Krakowie i w Polsce. W zasadzie od samego początku e, nie było negatywnego wpływu, tylko mm, były błędne interpretacje ze strony naszych klientów. Media robiły swoje niestety i musimy teraz dużo robić, żeby to odbudować, zaufanie naszych klientów. Co więcej, to e, chcielibyśmy też promować jak najbardziej Polskę i wpłynąć pozytywnie na tym, jak Polska jest odebrana tutaj na rynku francuskim wśród naszych klientów.